Hej, witajcie na Książkowym Miszmaszu. Dziś pytanie, które krąży po głowach każdego fana Warhammera. Czy Komisarz Gaunt to absolutny obowiązek na twojej półce? Czy może to tylko kolejna militarna naparzanka w kosmicznych okopach? Dzisiaj rozwiejemy te wątpliwości. Zacznijmy od podstaw. Warhammer to jeden z najbrutalniejszych światów sci-fi, gdzie życie człowieka jest warte mniej niż naboje do lasgunów. To uniwersum, w którym od dziesiątek tysięcy lat trwa wojna nieustanna, krwawa, totalna. Wszędzie panuje przemoc, religijny fanatyzm i paranoja. Imperium ludzkości, choć potężne, przypomina bardziej faszystowską dyktaturę niż państwo chroniące obywateli. Tutaj heretycy, obcy i demony czają się w cieniu, a każdy przejaw myślenia niezależnego grozi wyrokiem śmierci. W tym piekle wojny Dan Abnett stworzył serię Duchy Gaunta, czyli historię o żołnierzach, którzy powinni już dawno nie żyć, a mimo to walczą dalej. To właśnie czyni Duchy Gaunta tak niezwykle atrakcyjnymi zarówno dla starych wyjadaczy uniwersum, jak i dla ludzi, którzy dopiero stawiają pierwsze kroki w świecie Warhammera. Bo choć w tle mamy kosmiczne bitwy, planety zalewane ogniem artylerii i hordy mutantów, to sednem tej serii są ludzie. Zwykli żołnierze, których można spotkać na froncie każdej wojny. Tacy, którzy tęsknią, cierpią, klną i czasem łamią rozkazy, a jednak w decydującym momencie rzucą się w ogień, by ratować towarzysza. Seria Duchy Gaunta liczy już aż szesnaście powieści. Zaczyna się od pierwszy i jedyny, w której poznajemy komisarza Ibrama Gaunta oraz jego regiment Tanith First and Only. To jedyna jednostka ocalała po zniszczeniu rodzinnej planety Tanith. Już sam ten fakt nadaje bohaterom tragicznego rysu. Są żołnierzami bez domu, bez swojego świata, stającymi się żywym symbolem wygnania i straty. Ale właśnie ta desperacja sprawia, że walczą z jeszcze większą zawziętością. Każda kolejna książka w cyklu to kolejny etap krwawej kampanii, jaką prowadzi Regiment Duchów. Dan Abnett mistrzowsko przeplata monumentalne sceny bitewne z bardzo osobistymi historiami żołnierzy. W jednej chwili opisuje ostrzał okopów przez chaosowe artylerię, a w następnej skupia się na cichym momencie, gdy młody szeregowiec wspomina rodzinny las na Tanith.
Ten kontrast między ogromem wojny a drobnymi, ludzkimi emocjami jest największą siłą całej serii. Warto dodać, że Abnett nie stworzył tylko brutalnej space opery. Owszem, akcja jest dynamiczna, potyczki brutalne, a śmierć czyha za każdym rogiem. Ale autor zadbał o coś więcej. O psychologię postaci, ich relacje i dramaty. Czytając o duchach Gaunta, masz wrażenie, że to nie są anonimowe pionki na wojennej szachownicy. To ludzie z krwi i kości, z których każdy ma swoje marzenia, lęki i grzechy. To sprawia, że ich śmierć, a w tym uniwersum jest ona częsta i okrutna, naprawdę boli czytelnika. Dan Abnett jest absolutnym królem militarnego Warhammera. To on nadał temu uniwersum ton bardziej ludzki, mniej plastikowy. Wniósł realizm wojenny, emocjonalną głębię i epickość, której wcześniej w książkach Warhammera często brakowało. Abnett pokazał, że uniwersum to nie tylko kosmiczni Marines i gigantyczne mechy, ale też zwykli ludzie, których życie jest niekończącym się polem bitwy. Dlatego Duchy Gaunta to coś znacznie więcej niż tylko książki o wojnie. To opowieść o lojalności, stracie i o tym, że w świecie, gdzie wszystko jest mroczne i brutalne, wciąż tli się iskra człowieczeństwa. Jeśli choć trochę kręci cię wojenne sci-fi, historia Gaunta i jego ludzi to absolutnie obowiązkowa lektura. Komisarz Gaunt, czyli Ghostmaker, to drugi tom w kolejności wydania w serii Duchów Gaunta autorstwa Dana Abnetta. Choć często poleca się zaczynać od pierwszego tomu, czyli pierwszy i jedyny, to właśnie w Komisarzu Gauncie dostajemy coś niezwykle cennego. Pełniejszy obraz regimentu Tanith oraz ludzi, którzy go tworzą. Ale uwaga, fabularnie to tak naprawdę zbiór opowiadań. Nie ma tu jednej, zwartej historii, która prowadzi nas od punktu A do punktu B. Zamiast tego Abnett serwuje nam mozaikę wydarzeń, które razem tworzą tło i historię duchów Gaunta. Dla niektórych czytelników to wada, bo brakuje ciągłości, do której przyzwyczajają klasyczne powieści. Ale dla mnie to właśnie jeden z największych atutów tej książki, bo daje cudowną panoramę całego uniwersum i pozwala zajrzeć w zakamarki życia bohaterów, które w zwykłej powieści często giną w tle głównego wątku. Każde opowiadanie to inny wycinek wojennej rzeczywistości. Mamy tu akcję w gęstej dżungli, gdzie żołnierze muszą zmierzyć się nie tylko z wrogiem, ale też z dziką przyrodą planety. Mamy walki z chaosowymi mutantami, w których granica między człowieczeństwem a potwornością zaciera się w krwi i ogniu. Są dramatyczne decyzje, które musi podejmować sam komisarz Gaunt, wybory, od których zależy życie całych oddziałów albo losy planet.
Co ważne, Ghostmaker nie jest tylko zbiorem historii o walce. To również opowieść o tym, skąd pochodzą duchy Tanith, kim byli, zanim chwycili za broń i jak przeszłość kształtuje ich działania w teraźniejszości. To właśnie w tym tomie Abnett szczegółowo przedstawia genezę regimentu Tanith. Dowiadujemy się o losach planety Tanith, leśnego, północnego świata, który został doszczętnie zniszczony przez chaos tuż przed ewakuacją oddziałów. Ci, którzy przeżyli, stali się pierwszymi i jedynymi, bo nigdy więcej żołnierze z Tanith nie zostaną zwerbowani. To daje całemu regimentowi piętno żołnierzy bez ojczyzny, wiecznych tułaczy, których łączy wspólny ból straty. Ghostmaker pokazuje nam także najważniejsze postacie serii. Ibram Gaunt, komisarz, ale przede wszystkim człowiek, który stara się być sprawiedliwym dowódcą, a jednocześnie musi czasem wydawać rozkazy skazujące ludzi na śmierć. Jest Raun cyniczny, nieufny, często stojący w opozycji do Gaunta, ale lojalny wobec regimentu. Corbec, dobry duch Tanith, starszy oficer, który potrafi zjednać ludzi. Jest Milo, młody muzyk, który czasem wie rzeczy, których nie powinien wiedzieć. Każde z tych opowiadań daje którejś z tych postaci swoje pięć minut, pozwalając czytelnikowi wejść w ich głowy, poznać ich motywacje, strachy i marzenia. Owszem, niektórzy zarzucają komisarzowi Gauntowi, że to trochę patchwork historii, bo nie wszystko układa się w spójną, ciągłą opowieść. Jeśli ktoś liczy na klasyczną powieść wojenną z jednym wątkiem głównym, może się poczuć zagubiony. Ale według mnie właśnie ta konstrukcja nadaje książce unikalny charakter. To jak przeglądanie rodzinnego albumu, w którym każda fotografia ma własną historię, a razem tworzą fascynującą opowieść o losach całej rodziny. Dzięki temu Komisarz Gaunt jest nie tylko świetną lekturą, ale również doskonałym wprowadzeniem do całej serii Duchów Gaunta. To książka, która pozwala poczuć kurz bitewny, usłyszeć oddech żołnierzy w okopach i zrozumieć, dlaczego Duchy Gaunta to coś znacznie więcej niż tylko kolejny regiment Imperium. To ludzie, którzy walczą o siebie nawzajem i o resztki tego, co zostało im po utracie ojczyzny. Nie byłoby tej serii bez genialnych postaci. Jasne, Warhammer to przede wszystkim wielka wojna. Spluwy większe od ludzi, demony, tyranidzi i planety eksplodujące jak popcorn w mikrofali. Ale to właśnie bohaterowie czynią Duchy Gaunta serią wyjątkową, bo pod warstwą bitew i chaosu mamy tu pełnokrwiste, złożone postacie, które nie są tylko pionkami na mapie kampanii. Na czele całego regimentu stoi oczywiście komisarz Ibram Gaunt, ale nie wyobrażajcie sobie go jako stereotypowego komisarza zimnego egzekutora z palcem wiecznie na spuście boltera.
Gaunt to coś więcej. To człowiek, który dźwiga ciężar decyzji, a jednocześnie stara się chronić ludzi, którymi dowodzi. Musi łączyć rolę sędziego, ojca, przyjaciela i kata. Czasem rozkazuje atakować pozycję bez szansy na przeżycie, a innym razem staje po stronie swoich ludzi wbrew przełożonym z Astra Militarum. I choć bywa bezwzględny, nie robi tego z okrucieństwa, ale z potrzeby przetrwania. To postać tragiczna, rozpięta między obowiązkiem a empatią. Obok niego mamy majora Elima Rawnego, jedną z najciekawszych postaci w całym cyklu. Rawne to twardziel, który szczerze nienawidzi Gaunta. Od początku uważa, że komisarz nie jest godzien dowodzić ocalałymi Stanith. Rawny jest cyniczny, brutalny, ale zarazem cholernie lojalny wobec swoich. Ta relacja pełna napięć, nieufności i cichych wybuchów to emocjonalny motor wielu scen. Z biegiem serii obserwujemy, jak Raun ewoluuje. Z niechętnego podkomendnego do kogoś, kto może i nie przyzna tego głośno, ale wie, że bez Gaunta już dawno by zginęli. A teraz coś zupełnie z innej bajki: Tolin Milo. Młody ordynans, były muzyk, chłopak z duszą artysty, wrzucony w wir wojny. Z jednej strony niepozorny, z drugiej skrywa w sobie coś dziwnego. Często ma przeczucia, momenty intuicji, które ratują życie Gauntowi. Czy to czysty przypadek? Czy może coś więcej? Milo wprowadza do opowieści delikatny pierwiastek tajemnicy, a jego niewinność kontrastuje z brutalnością świata. I wreszcie Colm Corbec, starszy oficer, serdeczny, ciepły, z sercem na dłoni. Gdyby Gaunt jest mózgiem regimentu, to Corbec jest jego sercem. Kocha swoich ludzi, zna ich z imienia, dba o morale. Jest głosem rozsądku, często tłumaczy rozkazy Gaunta innym żołnierzom i łagodzi napięcia. Gdy Corbec mówi: zróbmy to, wszyscy idą nie dlatego, że muszą, ale dlatego, że mu ufają. To właśnie dzięki takim postaciom Duchy Gaunta to nie tylko wojna, ale też dramat psychologiczny. Widzimy, jak ludzie zmieniają się pod wpływem śmierci, stresu, strat. Jak lojalność ściera się z nienawiścią, a obowiązek z przyjaźnią. W każdej bitwie nie chodzi tylko o zdobycie pozycji, chodzi o to, czy bohaterowie wytrzymają jeszcze jeden dzień. I to jest największa siła tej serii, bo możesz zapomnieć, na jakiej planecie toczyła się bitwa, ale nigdy nie zapomnisz, jak Gaunt próbował uratować Raunego, albo jak Milo zasłonił go przed kulą, albo jak Corbec po raz ostatni podniósł swój karabin. To nie są żołnierze z książki. To są duchy, które zostają z tobą na długo po przeczytaniu ostatniej strony.
Dan Abnett to mistrz scen bitewnych. To jeden z tych autorów, którzy potrafią sprawić, że dosłownie słyszysz wycie pocisków, czujesz piach między zębami i widzisz oślepiające błyski wystrzałów lasgunów. Kiedy czytasz komisarza Gaunta, masz wrażenie, jakbyś sam biegł razem z żołnierzami przez okopy, kładł się w błocie, słyszał metaliczny brzęk bagnetów i krzyki rannych. Abnett nie boi się opisywać wojny w sposób brutalny, dosadny, ale równocześnie pełen szczegółów. Nie serwuje nam tylko wybuchów i wystrzałów, on pokazuje, jak wojna pachnie i smakuje. Zapach prometium, czyli paliwa, które w Warhammerze zasila niemal wszystko, unosi się w powietrzu, mieszając się z zapachem krwi i spalonego mięsa. Krew, pot, smród prochu u Abnetta to nie są tylko słowa. To coś, co czujesz całym ciałem. Jego opisy są niezwykle plastyczne. Nie ogranicza się do zdawkowego była bitwa. O nie! Abnett opisuje każdy szczegół pola walki, strzelające z karabinów drużyny, huk ciężkiej artylerii, błyski strzałów rozświetlające noc, krzyki oficerów przekrzykujących chaos. Sceny często są krótkie, dynamiczne, pełne ciętych zdań. To sprawia, że czujesz się, jakbyś był tam, w samym środku masakry, nie mogąc złapać tchu. Ale co najważniejsze, Abnett nie zatrzymuje się tylko na powierzchni. Jego styl to nie tylko akcja, ale również emocje i psychologia. W Komisarzu Gauncie często wracamy do chwil sprzed wojny i to daje świetny kontrast między tym, kim byli bohaterowie, a tym, kim się stali. Bo zanim stali się żołnierzami, byli zwykłymi ludźmi. Chłopakami z lasów Tanith, którzy polowali, rzeźbili w drewnie, marzyli o rodzinach. W książce co chwila pojawiają się retrospekcje wspomnienia dawnych dni, spokojnych chwil wśród zielonych drzew i mroźnych wiatrów rodzinnej planety. Abnett genialnie przeplata je z teraźniejszością pełną ognia, wybuchów i śmierci. Weźmy choćby sceny z młodym Milo, który w jednej chwili gra na swoim instrumencie tanitiańskie melodie, a w następnej czołga się pod ostrzałem chaosu. Albo momenty, w których Gaunt wraca pamięcią do swojego dzieciństwa czy szkolenia w Schola Progenium i zastanawia się, kiedy dokładnie przestał być człowiekiem, a stał się maszyną do dowodzenia. To właśnie ten kontrast jest sercem prozy Abnetta, bo wojna u niego to nie tylko liczby strat, nazwy planet i ruchy wojsk. To ludzie, których ta wojna zmienia, deformuje albo łamie. Pokazuje, jak trauma wojny wchodzi pod skórę, jak zmienia spojrzenie, jak z człowieka robi albo bohatera, albo wrak.
I to jest w Komisarzu Gauncie niezwykle mocne. Można zachwycać się dynamicznymi bitwami, bo są napisane genialnie, ale prawdziwa siła tej książki kryje się w tym, co dzieje się w głowach bohaterów. W tym, jak Gaunt po wygranej bitwie siedzi samotnie w namiocie i zastanawia się, ilu ludzi stracił i czy cena była tego warta. Albo jak Raun, zamiast cieszyć się zwycięstwem, myśli tylko o tym, że kolejna bitwa znowu może ich zdziesiątkować. Dan Abnett umie pisać o wojnie tak, że boli. I dlatego Komisarz Gaunt nie jest tylko wojenną przygodówką. To kawał brutalnej, emocjonalnej, niezwykle ludzkiej opowieści i właśnie dlatego warto po nią sięgnąć. Więc dla kogo jest Komisarz Gaunt? To pytanie jest kluczowe, bo choć Warhammer jest ogromnym uniwersum, to każda seria ma trochę inną grupę odbiorców. Komisarz Gaunt jest specyficzną książką, która trafi do bardzo konkretnego typu czytelnika. Przede wszystkim, jeśli kochasz militarne sci-fi, to jesteś w idealnym miejscu. Komisarz Gaunt to powieść, która pulsuje od bitewnego zgiełku, krzyków rannych i huku artylerii. Abnett tworzy tu sceny, które mogłyby śmiało stać się filmowymi sekwencjami w hollywoodzkiej superprodukcji. Jeśli więc jara cię widok żołnierzy przedzierających się przez dżunglę pod ostrzałem, chaos okopów czy dramatyczne odwroty pod presją przeciwnika, znajdziesz w tej książce morze frajdy. Ale jest coś więcej, bo Komisarz Gaunt nie jest wyłącznie militarną młócką. Abnett pisze w stylu przypominającym Bernarda Cornwella, autora słynnych powieści historycznych. Jeśli znasz kroniki wojenne o Sharpie, wiesz, o czym mówię. Dynamiczna akcja, żołnierskie dialogi pełne humoru, a jednocześnie psychologia postaci i surowy realizm wojny. W Komisarzu Gauncie masz dokładnie ten klimat, tylko przeniesiony w realia odległej przyszłości. Dlatego jeśli lubisz Cornwella, istnieje ogromna szansa, że Gaunt i jego duchy przypadną ci do gustu. To też idealna książka dla kogoś, kto chce poznać jeden z najbardziej kultowych regimentów w Imperium. Tanith First and Only, czyli Duchy Gaunta, to legenda w uniwersum. To nie są kolejni bezimienni żołnierze. To grupa ludzi z tragiczną przeszłością, którzy stracili swoją planetę i dom, a mimo to wciąż walczą. Jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego ten regiment ma tak wielką renomę w fandomie Warhammera, ta książka będzie idealnym wprowadzeniem.
Jednak muszę uczciwie ostrzec, jeśli liczysz na jedną, zwartą fabułę, możesz czuć się trochę zagubiony. Komisarz Gaunt to raczej mozaika opowieści niż klasyczna powieść. Każde opowiadanie skupia się na innych wydarzeniach, na innych postaciach, często nawet w innych latach wojennej kampanii. To trochę jak przeglądanie albumu ze zdjęciami. Każde zdjęcie ma swoją historię, ale nie zawsze składają się one w jedną, liniową opowieść. Niektórzy czytelnicy uwielbiają taki styl. Dla nich to okazja, by lepiej poznać bohaterów, ich przeszłość, motywację. To jakby spojrzeć za kulisy Wielkiej Wojny, zamiast widzieć tylko główną linię frontu. Inni mogą uznać tę konstrukcję za chaotyczną, bo czasem trudno złapać, co dzieje się w danym momencie, zwłaszcza jeśli ktoś zaczyna przygodę z serią właśnie od tego tomu. Mimo wszystko uważam, że Komisarz Gaunt jest kapitalnym wstępem do serii Duchów Gaunta. Daje świetne wprowadzenie do bohaterów i klimatu wojny, a przy tym pozwala poznać styl Abnetta, zanim ruszysz w dalszą podróż przez szesnaście tomów. Jeśli więc masz ochotę na militarne sci-fi z prawdziwymi emocjami, dramatem i kapitalnie napisanymi postaciami, to książka zdecydowanie dla ciebie. Przejdźmy teraz do plusów i minusów książki. Pierwszym, ogromnym plusem komisarza Gaunta jest klimat wojny oddany mistrzowsko. Dan Abnett potrafi sprawić, że czujesz się, jakbyś naprawdę stał w okopie obok żołnierzy Stanith. Zapach prochu, brud, chaos walki, wszystko jest opisane tak realistycznie, że niemal słyszysz wycie artylerii w tle. To nie jest wojna pokazana z dystansu. To wojna, która wdziera się pod skórę, zostawia ślad na psychice zarówno bohaterów, jak i czytelnika. Drugim atutem są kapitalne portrety bohaterów. To nie są papierowe figury, które tylko biegają i strzelają. To ludzie z krwi i kości, z własnymi lękami, marzeniami i demonami przeszłości. Gaunt, Ravne, Milo, Corbec, każdy z nich jest na swój sposób wyjątkowy i zostaje w pamięci na długo po zamknięciu książki. Ich interakcje, konflikty i chwile przyjaźni nadają całej historii niezwykłej głębi. Na plus zasługują też dynamiczne, różnorodne opowiadania, które składają się na komisarza Gaunta. Każde z nich to inna odsłona wojny. Raz brutalne starcia w dżungli, raz polityczne intrygi, a czasem spokojne wspomnienia dawnych dni. Dzięki temu książka ani przez moment nie jest monotonna, a czytelnik nie wie, czego spodziewać się na kolejnej stronie. Nie sposób nie wspomnieć o tym, że Komisarz Gaunt to również świetny wstęp do uniwersum W K czterdzieści K. Jeśli ktoś nigdy nie miał styczności z tym światem, Ghostmaker daje mu pełen obraz tego, co w nim najważniejsze gigantyczne bitwy, religijny fanatyzm, polityczne gierki i ogromną cenę, jaką płacą zwykli ludzie.
Ale, oczywiście, nie jest to książka pozbawiona wad. Najczęściej podnoszoną przez czytelników jest fragmentaryczna struktura. To zbiór opowiadań, które nie zawsze układają się w jedną płynną fabułę. Dla niektórych to zaleta, bo pozwala skupić się na poszczególnych bohaterach. Dla innych spory minus, bo może wywołać wrażenie chaosu albo niedosytu. Drugi minus to fakt, że niektórym może brakować spójnej akcji. Jeśli oczekujesz epickiej historii z wyraźnym początkiem, kulminacją i zakończeniem, Komisarz Gaunt może cię nieco rozczarować. To bardziej kalejdoskop wspomnień i epizodów niż klasyczna narracja. Według mnie zdecydowanie tak. To obowiązkowa pozycja dla każdego fana Warhammera, a nawet świetny start dla nowicjuszy. Wciąga, emocjonuje, zostawia głód na więcej. To książka, która łączy dynamiczną akcję z głębią psychologiczną i prawdziwie ludzkimi historiami na tle najbrutalniejszego uniwersum science fiction. Jeśli masz ochotę na coś więcej niż tylko strzelanki w kosmosie, Gaunt i jego duchy są tym, czego potrzebujesz. Dajcie znać w komentarzach, czy czytaliście Komisarza Gaunta. Który duch jest waszym ulubieńcem? Może Raun, zawsze zbuntowany i z tajemniczym spojrzeniem? A może Corbec, dobry duch regimentu, którego po prostu nie da się nie lubić? Chętnie poczytam, co najbardziej urzekło was w tej serii. I oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować Książkowego Miszmaszu, zostawić łapki w górę i kliknąć dzwoneczka, bo jeszcze nie raz zajrzymy do mrocznych okopów Warhammera. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.